Dzień dobry. Dzisiaj będzie o albumie, który jest doskonałym przykładem zmarnowanego w jakimś stopniu potencjału oraz wysiłku włożonego w sam proces twórczy, zmarnowanego poprzez po prostu schrzanioną produkcję. A trochę szkoda, bo jest tutaj ten potencjał i mogło być z tego naprawdę coś dużo lepszego. Ja nie twierdzę, że nowy album Trwogi jest jakiś bardzo zły, bo nie jest. Tylko szkoda, że odbiór został tak bardzo zaburzony. Zapraszam. W 2019 roku Trwoga, która jest z Pomorza i Kujaw bodajże, bo to chyba Bydgoszcz, o ile kojarzę, wydała swój pierwszy pełniak zatytułowany po prostu Trwoga. To była taka jasna okładka. Może kojarzycie, on wtedy nawet tam troszkę szumu zrobił. Ja go znam oczywiście, on był całkiem niezły. Powiedzmy sobie szczerze, było słychać, że ten zespół może mieć coś w przyszłości do powiedzenia i do zaprezentowania. Potem była jeszcze jakaś epka, której ja tak za bardzo chyba nie poznałem, gdzieś mi ona umknęła. No i teraz mamy ten pełniak Triumphus Mortis. No i kurczę, wkurzony jestem trochę, powiem szczerze. Wkurzony jestem, bo po pierwsze Trwoga nie jest zespołem, który często wydaje. Co 3 lata tak wyszło. Demo było z 16, potem ten pełniak z 19, potem 2022 epka, no i teraz 2025 pełniak Triumphus Mortis. I trochę jestem wkurzony, bo słychać, że tutaj pracy zostało wsadzone dużo. To jest 13 kompozycji, a tylko 41 minut. Oczywiście to jest zasługą tego, że jest tutaj 7 utworów instrumentalnych, co jest kolejnym przegięciem pałki, ale o tym za chwilę. Po kolei. Wsadzone było w to na pewno masę pracy, a niestety potem już samym końcowym procesem dopieszczania gdzieś tej produkcji, no niestety nie została ona dopieszczona, tylko została ona schrzaniona. No bo jeśli mamy fragmenty naprawdę fajne i nagle wchodzą blachy i to jest dramat.
No niestety zabija to cały odbiór. To ja nie wiem, kto to miksował, kto to masterował, ale to trzeba przeczyścić uszy, bo przecież to no niestety niszczy ten hi-hat wszystko, co się tylko da zniszczyć tutaj. Ale ten fragment to i tak jeszcze nie jest najgorszy, powiem szczerze. Są naprawdę świetne momenty, gdzie riff jest po prostu bardzo dobry i nagle wchodzą te blachy i człowiek się tylko sobie myśli, no jasny gwint, znowu schrzaniony odbiór. No niestety, bo to, że ta finalna oprawa, finalny obraz tego albumu jest taki, a nie inny, no to dobra, to jest pech jak cholera i to jest smutne, ale to, że pod tym jest sporo ciekawych pomysłów, to jest druga sprawa, bo jest ich tutaj naprawdę sporo, aż za sporo, bo to z tego możemy, z tego plusa, którym są te dobre pomysły, możemy wyjść do minusa, że jest ich po prostu za dużo. Mam wrażenie, że na tym albumie ktoś chciał upchnąć wszystko, co gdzieś tam stworzył i naprawdę wszystko. Tu jest 7 kompozycji instrumentalnych i czasami jedna jest po drugiej. Na przykład mamy normalny wałek, instrumentalny, normalny, instrumentalny, instrumentalny, normalny. Te instrumentalne kawałki są różne i czasami to wprowadza totalny chaos, bo na przykład mamy normalny black metalowy numer, potem mamy kawałek instrumentalny, ambientowy, a potem mamy za chwilę akustyczną gitarę, też kolejny instrumentalny numer i człowiek już nie wie, gdzie jest na tym albumie po prostu. To samo mam wrażenie troszkę w warstwie już samej muzyczno, liryczno, w ogóle takiej wizerunkowej, bo trochę tą trwogę ciągnie do jakichś opowieści mrocznych, miejskich, trochę tą trwogę ciągnie do lasu, do śmierci, do grobów i tak dalej. Trochę tą trwogę muzycznie ciągnie do czortowych zagrywek, trochę tą trwogę ciągnie w stronę dużo bardziej agresywnego grania, którego tutaj jest zresztą też dużo. I tak naprawdę jest to jeden wielki chaos. Ten album nie ma jakby jednego swojego oblicza. No i to jest niestety jego kolejny minus, ale szczerze powiedziawszy, gdyby on dużo lepiej brzmiał, to nawet można by to wszystko, tą całą resztę przeboleć, no bo to jest rzecz, na którą zwracamy uwagę naprawdę bardzo mocno się wsłuchując, ale trudno się bardzo mocno wsłuchiwać w ten album, kiedy te cholerne blachy tak psują odbiór. Ale oczywiście nie tylko blachy, bo to też jest sposób grania. Ja osobiście uważam, że Trwoga powinna zmienić perkusistę, ale To jest tylko i wyłącznie moja opinia. Uważam, że w niektórych momentach ten pan bardzo źle stosuje niektóre swoje składowe swojego instrumentu. Nie, żebym ja był wybitnym fachowcem, bo nie jestem, ale jednak tyle tej muzyki słyszałem, że czasami coś mi tam nie pasuje. Ale na przykład jest tutaj taki numer instrumentalny, co prawda, ale chyba najdłuższy z tych instrumentalnych, 4-minutowy. I on jest normalnym black metalowym numerem bez wokali. I jak się okazuje, da się zagrać tak, żeby to nie było schrzanione. No, przecież to jest bardzo dobre rasowe granie, tutaj w ogóle nie ma się do czego przyczepić. Osobiście uważam, że to jest jeden z najlepszych fragmentów tego albumu, ale też właśnie w dużej mierze dlatego, że brzmi dobrze. Tutaj zresztą jest dużo dobrych fragmentów, naprawdę. Jeśli sobie wysączymy z tego, wyciągniemy, wyfiltrujemy tylko na przykład riff, czy jakąś melodię, która tam jest i tak dalej, to naprawdę są dobre fragmenty. No ale niestety, no, ale już przestaję o tym mówić, bo się strasznie denerwuję. Nawet może nie, że strasznie się denerwuję, ale już nie będę się tak pastwił, bo to też nie o to chodzi. Album został wydany przez Black Death Production ze Szczecina. No i tak, teoretycznie został wydany ładnie, bo wygląda to fajnie, jest, znaczy inaczej, jest wszystko ładnie, tutaj pudełeczko jest ładne i papier jest fajny i tak dalej, ale powiem tak, skład tego graficzny to jest dramat. To mamy lata 2004, właśnie polskie podziemie odkryło Photoshopa, czy nawet może chwilę wcześniej, i zaczyna się bawić właśnie w jakieś tutaj no, rozmycia, w jakieś tam podkłady i tak dalej, żeby to wszystko było jakoś widać. No sorry, ale to już nie są te czasy po prostu. No na przykład patrzcie tutaj na to. Tu jest skład wypisany, no ale to, no to jest dramat. W środku w książeczce jest trochę lepiej, ale nadal kiepsko. Nie wiem, kto się na to zgodził i nie wiem, dlaczego tak to zostało wykonane. 20 lat temu tak, jak najbardziej wszyscy by byli zachwyceni. To takie najprostsze efekty z Photoshopa. No. Ale dzisiaj to już nie bardzo. Sama okładka całkiem fajna, naprawdę. Są teksty w środku, zdjęcie zespołu. Także Poza tym wszystko się zgadza, no ale to ten finalny obraz znowu. To jest właśnie to samo, co z muzyką w zasadzie. Wszystko się zgadza, ale finalnie to się już nie zgadza. Płytę zamyka utwór numer 12, znaczy zamyka ją tą kompozycją zamykającą taką stricte black metalową, jest ten numer 12. I to jest najlepszy kawałek na całym albumie i z niego teraz fragment.
Igrzyska to wszystko, by prości, wierni, bezgranicznie pazerni, raz rzucą kości, raz śmierć.
To jest numer, który spokojnie można uznać za naprawdę bardzo, bardzo, bardzo udany. On pokazuje jeszcze bardzo dobitnie na sam koniec, to już tak w ogóle, żeby słuchacza dobić, że tu naprawdę mogło być dużo lepiej na tym krążku, no ale niestety nie jest. I to nie jest tylko i wyłącznie, jak już mówiłem, wina tego brzmienia, ale właśnie też trochę tego chaosu. Teksty czasami może lepiej by też było dla zespołu, gdyby tam nie wszystko było słychać, bo tak troszkę są, no tak nawet nie lata 2000, tylko nawet może chwilę wcześniej. Ale dobra, to jeszcze jest kij, gdyby nie to, że trochę jest coś w tych tekstach chaosu według mnie. Ale na szczęście ten 12. numer rekompensuje przynajmniej tam 1/3 tej płyty, powiedzmy, no może 1/4, bo jeszcze jest w nim coś takiego na przykład. Także podsumowując, Trwoga według mnie to był kiedyś zespół z dużym potencjałem, nadal jest to zespół z dużym potencjałem, tylko nadal jest to zespół, który chyba nie do końca się potrafi zdecydować, co on na tych płytach swoich chce mieć, no bo już pomijam tą schrzanioną produkcję, bo znaczy pomijam, no muszę o tym mówić, bo ona psuje mi całą radość z tego albumu.
Ale to jest rzecz, którą można dosyć łatwo poprawić. Nie mówię, że już w przypadku tego albumu, bo też nie jestem zwolennikiem takich zabiegów, ale w przypadku kolejnych produkcji jest to nauczka na przyszłość. To, co trudniej jest według mnie poprawić, to jest niemożność zdecydowania, jakie oblicze ma mieć nasz zespół. Mam takie wrażenie, że tam przydałby się jakiś jeden dyktator, a reszta będzie wykonywała jego polecenia, bo tu chyba za dużo stron to chyba wszystko chce iść i myślę sobie, że czasami demokracja to jednak nie jest najlepszy sposób na prowadzenie zespołu, bo to jest chaos, tu jest po prostu chaos, tu jest wszystkiego naćkane, za dużo po prostu tego jest i choć album trwa 40 minut tak naprawdę, to nie jest wcale bardzo dużo przecież, to mamy wrażenie, że tutaj to się dzieje, tysiące rzeczy się dzieją, bo się dzieją zresztą tysiące rzeczy. Tylko zupełnie niepotrzebnie, troszkę bym to obciął, przede wszystkim bym te instrumentale porozdzielał, nie żeby jeden po drugim, tylko powrzucałbym je pomiędzy te numery klasycznie black metalowe. Ale dobra, to jest... Ja tu nie jestem od prowadzenia kariery Trwogi. Trwoga niech prowadzi ją sobie sama, to jest ich ścieżka. Szkoda, a z drugiej strony może i dobrze, bo to też jest zawsze nauczka na przyszłość, nie tylko dla Trwogi, ale też i dla innych zespołów. Ale polecam się zapoznać z tym materiałem, bo tak jak mówiłem, jest tutaj sporo ciekawych momentów, które pokazują, że ci panowie mają naprawdę sporo fajnych pomysłów. I już nie będę mówił po raz kolejny, że aż za sporo, chociaż właśnie to powiedziałem. Black Death Production, 2025 rok, luty, nowy album Trwogi. Nie będę mówił do końca, że w 100% polecam, ale na pewno warto go poznać. Tyle ode mnie, dziękuję bardzo. Do następnego.